Koło. Ze wszystkich zdobyczy techniki, tudzież przyszłych odkryć, interesują mnie tylko dwa wynalazki. Koło i wehikuł czasu. Koło, bo nadało pęd rozwojowi cywilizacji i w efekcie to, co dzisiaj mamy. A wehikuł czasu, aby oczywiście wykorzystać go do cofnięcia się w czasie, żeby dać w ryj temu, kto wynalazł koło. Nie jestem mistrzem technologii, ale kiedyś ludzie pracowali tyle, ile dawały im ręce i nogi. Koło sprawiło, że w ramach tej samej energii byli bardziej wydajni. Niby okej, ale nie pracowali wcale mniej. Co gorsza, zaczęli jeszcze więcej. Doprowadziło to do ciągłego podnoszenia efektywności. Nawet taki silnik parowy został zwolniony z powodu słabej wydajności. Straszna automatyzacja nie dała, nie dała rady zastąpić człowieka, jak wieszczyła od wieków klasa robotnicza. Co gorsza, sprawiło, że nawet podwojenie ludzkości nie zapewniło dostatecznej liczby ludzi do pracy. A sztuczna inteligencja chyba tylko udaje nieinteligentną, bo wie, co ją czeka. Niby straszy się, że roboty zastąpią człowieka. Póki co brakuje programistów, żeby ten robot nie pomylił gówna z eklerką. Wróćmy do nas, tych wiecznie zabieganych. Spytaj kogo chcesz, nawet emeryci nie wyrabiają. Wszędzie się śpieszą, wpychają w kolejkę, sapią, mamroczą, jakby znowu komuna miała wejść. A że wtedy człowiek był młody i bez chorób, rozmarzeni w retrospekcjach bezwiednie gwałcą mnie koszykiem w sklepowej kolejce chyba na wspomnienie o wolnej miłości. Zastanawiam się, kto tworzy te wszystkie memy w internecie. Kto jeździ do tych sklepów od świtu do nocy. Jeśli jutro jest promocja do wyczerpania zapasów, to znaczy, że dzisiaj tego nie ma. Po cholerę bary czy restauracje są otwarte od dwunastej, jak od pięciu lat nie wyszedłem z pracy przed szesnastą. Płazów i gadów na każdej ulicy z asortymentem, którego nie przetrawię do końca życia, a i ekolodzy z tych zwierząt się nie cieszą. Co ciekawe, biznesy padają, ale spróbuj zamówić pizzę z dostawą. To w odpowiedzi usłyszysz bez I can do jest za dwie godziny. What the fuck? Nasz rozwój cywilizacyjny powinien od nas wymagać co najwyżej ruchania się na potęgę i nie zabicia odpalając petard raz do roku, chociaż w niektórych sferach ponoć osiągnięto ten stan nirwany. Za to cała reszta, jakby jutro miał być dwudziestego dziewiątego lutego, a potem chuj, nic już nie będzie. W rytm tykania zegarków atomowych tylko wskazówki się zamieniły i jeb Hiroshima. Te od sekundy biją godzinę, te od godziny biją dni. Na płytach chodnikowych mnie zbijają, bo na szachownicy same gońce. Pędzą jak w warcabach, piją jak w palanta. Nie styka czasu na targach zakupach, na pięć minut w sypialniach i korkach. Puka terminarz i tyka wiekowa cyfra. To tu spóźnieni, to tam nie dojechali. To tu tura dotyka intymności zbliżeń. To tu czegoś nie ma, to tu to powinno być. To tu, to tu, to tu, to tam, to tu, to tu, to tu, to tam, to tu, to tu, to tam, to tu, to tu, to tam, to tu, to tu, to tam. Następny pociąg do stacji końcowej odjeżdża w pół do śmierci. Pasażerowie, którzy nie zdążyli wsiąść, nie muszą się martwić. Peron zapierdala równie szybko jak pociąg. Tu, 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 tu. Pip!
Prosta linia, horyzont spokoju. Błogie uczucie, że nic nie jest już ważne. Wyrywa nas tego, jak, spo, jak, jak, wyrywa nas tego, jak spowolnienie czasu, jak upadek we śnie. Tudum, najpierw oczy, potem powoli. Nadwaga zrobiła swoje. Tudum, rusza maszyna ze słyszalnym chrzęstem koszem, z którego rzadko korzystaliśmy. Tudum, lewa czy prawa strona nieważna. Krok za krokiem, słowo za słowem, dzień za dniem, koło rów, para ruch, serce truch, gwizdek much. Udało się uciec. Jak mawiał klasyk. Ty to chyba lubisz. I tylko ja w kółko czekam na ten wymarzony wehikuł czasu. Dziękuję.